Chrystusowi wam, bracia i siostry, pokój Boży. Może nim zacznę czytać to, czym chcę dzisiaj usłużyć. W Psalmie osiemdziesiątym pierwszym jest zapisane takie słowo. O gdyby usłuchał mnie mój lud, o gdyby Izrael chodził moimi drogami, wnet poskromiłbym nieprzyjaciół ich i zwrócił rękę przeciwko ich wrogom. Ci, co nienawidzą Pana, schlebialiby mu, a czas ich trwał wiecznie. Karmiłbym go najwyborniejszą pszenicą i sycił go miodem z opoki. O gdyby mnie słuchał mój lud. Tak często jest w naszym życiu, że mamy swój plan, swoją drogę i idziemy tą, tym swoim planem, tą swoją drogą i często uważamy to za Boże drogi. Często uważamy, że to jest tak, jak Pan chce. A często później życie koryguje i patrzymy, że nie wszystko tak jest, jakbyśmy chcieli, wręcz często jest odwrotnie. Ale Bóg tu powiedział taką obietnicę, o gdyby mnie słuchał mój lud, o gdybyśmy tak często zwrócili uwagę na to, co Pan chce do naszego życia, jaka jest Jego wola do naszego życia, w ten czas nasze życie może układałoby się całkiem inaczej, całkiem inaczej. Ale dlatego, że chodzimy swoimi drogami, dlatego często Słowo Boże mówi, że człowiek idzie swoją drogą, później wybucha gniewem na Pana. A czego na Pana? Że tak czy inaczej jego życie biegnie, ale to często są nasze wybory. Dlatego przystań na swojej drodze, zapytaj się o, o drogę, o wolę Bożą do twojego życia, co chcesz, co Pan chce, abyś ty czynił w swoim życiu. Nie co ja chcę, ale co in może twoje życie zacznie się układać inaczej. Może twoje życie będzie inne. Chciałem czytać Słowo Boże z Psalmu sto siódmego. Jest to psalm Pan wybawcą z wszelkiej niedoli. W tym psalmie są takie wspaniałe cztery wołania i te cztery Boże odpowiedzi. Myślę, że to dla wierzących. Dla nas, którzy przechodzimy przez różne doświadczenia w naszym życiu, jest to taki wspaniały psalm, bo zresztą na samym końcu tego psalmu psalmista pisze taką, taką wspaniałą rzecz. Kto jest mądry, niechaj się tego trzyma i rozważa łaskawość Pana. Kto jest mądry, niech tego się trzyma. A czytamy w objawieniu, czytamy, kto ma uszy ku słuchaniu, niechaj słucha, co mówi Duch do zborów. I myślę, że wspaniały psalm, gdy tak go czytałem wiele razy, nigdy nie zwracałem na to uwagi. Ale tak czytałem ostatnio właśnie i tak mnie dotknęły te cztery wołania. I gdy tak o tych pomyślałem o tych czterech wołaniach, też pomyślałem o Księdze Sędziów, pomyślałem o tym czasie narodu izraelskiego na samym początku, gdy jeszcze nie było króla, gdy Pan chciał panować w pełni nad nimi, wiemy, jaka była kolejność. Powodziło im się, byli wspaniali, było dobrze i jak się zaczęło powodzić, tak powolutku zaczęli odchodzić od Pana.
Ale Pan, żeby ich ratować, gdy przychodził ten grzech w ich życiu, posyłał różne doświadczenia, wiemy, tam różnych wrogów zewnętrznych posyłał i oni, gdy przyszło już na nich to utrapienie, zaczęli znowu wołać do Pana. I Pan wzbudzał sędziego, wzbudzał wybawcę i na nowo przychodziła Boża łaska, na nowo przychodził Boży pokój i Boże powodzenie do narodu izraelskiego. I często nasze życie tak wygląda, jak Księga Sędziów. Chrześcijanie boją się powodzenia, bo często tak bywa właśnie, że przychodzi powodzenie, puszczają tak lekko i zaczyna się, przychodzą problemy do życia. Wysławiajcie Pana, albowiem jest dobry, albowiem łaska Jego trwa na wieki. Niech mówią odkupieni przez Pana, ci, których wyzwolił z ręki nieprzyjaciela, których zebrał z ziemi ze wschodu i z zachodu, z północy i z południa, błądzili po pustyni, po pustkowiu, nie znajdując drogi do miasta zamieszkałego, byli głodni i spragnieni, dusza w nich omdlewała, wołali do Pana w niedoli swojej, On wybawił ich z utrapienia. Poprowadził ich drogą prostą, aby mogli dojść do miasta zamieszkałego. Niechaj wysławiają Pana za łaskę Jego i za Jego cuda dla synów ludzkich. Napoił bowiem duszę spragnącego, a duszę głodnego napełnił dobrem. Siedzieli w ciemności i mroku, związani nędzą i żelazem, ponieważ sprzeciwiali się Słowu Bożemu. Pogardzili radą Najwyższego. Serce ich upokorzył trudem, słaniali się, a nikt nie pomógł. I wołali do Pana w swej niedoli, a On wybawił ich z utrapienia, wyprowadził ich z ciemności i z mroku i więzy ich rozerwał. Niechaj wysławiają Pana za łaskę Jego za, i za cuda Jego dla synów ludzkich, ponieważ skruszył bramy spiżowe, połamał zasuwy żelazne. Chorowali z powodu swego występnego życia, cierpieli z powodu swych win. Wszystkie, wszelki pokarm obrzydł im i, by, by, byli, i bliscy byli bramy śmierci. Wtedy wołali do pa- Pana swej niedoli, a On wybawił ich z utrapienia, posłał słowo, swoje słowa, aby ich uleczyć i wyratować ich z, od zagłady. Niechaj wysławiają Pana za łaskę Jego i za cuda Jego dla synów ludzkich. Niech składają ofiary dziękczynne, niech z radością opowiadają o czynach Jego. Ci, którzy na statkach płynęli po morzu, uprawiając handel na wielkich wodach, widzieli dzieła Pana i cuda Jego w głębinach. Rzekł i zerwała się burza, która spiętrzyła fale, wznosili się do nieba, zapadali się w głębiny. Dusza ich truchlała w niebezpieczeństwie, zataczali się i chwiali się jak pijani, a cała ich mądrość obróciła się w niwecz. Wołali do Pana w swej niedoli, a On wybawił ich z utrapienia.
Uciszył burzę, uspokoiły się fale morskie. Wtedy radowali się, że się uspokoiły i zawiódł ich do upragnionej przystani. Niechaj wysławiają Pana za łaskę Jego i za cuda Jego dla synów ludzkich. Niechaj Go wys- wysławiają w zgromadzeniu ludu i niechaj Go chwalą w radzie starszych. Zamienił rzeki w pustynię, a źródła wód w ziemię suchą, ziemię urodzajną w słoną i jałową z powodu złości jej mieszkańców. Pustynię zamienił w zbiorniki wód, a ziemię suchą w źródła wód. O, osadził tam głodnych i założyli miasto do, i założyli miasto do zamieszkania. Obsiali pola, zasadzili winnice i zebrali ob, obfity plon. Błogosławił im, rozmnażali się bardzo, a bydła ich im nie umniejszył, lecz zamienili, zmienili się i zgnębili, zgnębieni byli przez ucisk, zmaleli i zgnębieni byli przez ucisk i nieszczęście i strapienie. Wylał wzgardę na dostojników, sprawił, że błądzili po bezdrożnym pustkowiu, ale ubogiego podniósł z nędzy, rozmnożył rodzinę jego jak trzodę. Widzieli to prawi i cieszą się, a wszelkie bezprawie zamyka swe usta. Kto jest mądry, niechaj tego się trzyma, a i rozważa łaskawość Pana. Widzimy Boże Słowo. Wspaniały psalm, mówię, te cztery wołania, różne sytuacje. Widzimy tu na początku, gdy czytamy Słowie Bożym, widzimy, że w Słowie Bożym jest wiele wołań. Głos wołającego na pustyni. Prostujcie drogę pańską. Wiele, gdy czytamy w Biblii, jest wiele i Bóg mówi, wołaj na całe gardło, nie powściągaj swojego głosu. Ale tutaj właśnie jest to, że Bóg zachęca, abyśmy, gdy my przyjdziemy w różną sytuację do, w naszym życiu, abyśmy do Niego zawołali. Ja mówię, tak często obserwuję chrześcijan, często obserwuję ludzi i to się sprawdza, co pewien ksiądz katolicki napisał w pewnym przysłowiu polskim. Jak trwoga, to do Boga. Ale on napisał, że to jest połowa prawdy. Bo druga połowa prawdy jest taka, że jest trwoga, a nikt nie przychodzi do Boga. I nie wołają do Boga. I często chrześcijanie tak samo. Yy, przychodzą różne sytuacje do życia. Przychodzą tragiczne sytuacje często do życia chrześcijańskiego. Mówimy tu raczej może o życiu duchowym, bardziej jak o życiu cielesnym, bo najpierw jest to życie duchowe rzutuje później na to, co się dzieje w świecie widzialnym. Widzimy, jest różnie, różne sytuacje są i przychodzą trudne sytuacje i chrześcijanie jakoś próbują sami rozwiązywać swoje problemy. Próbują sami, kombinują na wszystkie strony, jak to by wyjść z tej sytuacji, aby się Bogu podobać. Ale nie ma takiej możliwości, żeby samemu z siebie, z martwych uczynków można było się podobać Bogu. Swoją sprawiedliwością nie będziemy się podobać Bogu. Ale właśnie to, zobaczcie, gdy czytamy w Słowie Bożym, W liście Jana apostoł Jan pisze taką rzecz w swoim pierwszym liście, mówi, że Bóg jest wierny i sprawiedliwy, gdy wyznajemy swoje grzechy, przebacza nam. Możesz mieć świadomość grzechu, możesz mówić różne, możesz myśleć o swoim grzechu, ale jeżeli nie przyjdziesz z wyznaniem przed Boże oblicze, nie będzie on przebaczony. Nie wiem, co byś robił i co byś robiła, nie będzie on wyznany. Czyli jakże ważną rzeczą jest wypowiadać przed Bożym obliczem, na, czy wołać przed Bożym obliczem to, czego potrzebujemy. I tutaj widzimy, oni byli w różnych sytuacjach, ale też w tej, za każdą tą sytuacją psalmista coś ciekawego mówi, i wy, aby wysławiali Bożą łaskę, aby dziękowali Bogu. W pięćdziesiątym psalmie jest zapisane: wzywaj mnie w dniu niedoli, ja ciebie wybawię, a ty mnie uwielbisz. Tak wczoraj żeśmy rozmawiali, mówię, często chrześcijanie traktują Boga jak automat, czy do coli, jak są te automaty, czy do kawy, wrzuca się pieniążek, naciska się i wychodzi. I często my tak myślimy. Przyjdziemy przed Boże oblicze, poprosimy, Bóg da, okej, wszystko w porządku, jakby się nam należało. Czy uzdrowienie, czy inne rzeczy, jakby nam się należało. I zapominamy gdzieś dziękczynienia. Bo gdy zdamy sobie sprawę, że wszystko jest z łaski Bożej, że to, że jesteśmy zdrowi, to, że mamy powodzenie w swoim życiu, że to jest Jego łaskawość, Jego dobroć, to będziemy Mu za to wdzięczni. A gdy tak często sobie to przypisujemy, to komu wdzięczność? Tylko nasze ja, nasza pycha, mówię, o, jacy jesteśmy wspaniali, jacy jesteśmy dobrzy. Dobrze, ale właśnie tutaj pierwsze wołanie mówi o tym mieście. Gdy czytamy w objawieniu, czytamy o tym, że y, byśmy prali swoje szaty w krwi baranka, abyśmy mogli wejść przez bramę do miasta, do Nowego Jeruzalem, do tego wspaniałego miasta. Teraz może chodzimy po pustyni, teraz może jesteśmy nie na tej drodze. Słowo Boże mówi, że jest to droga bita. Słowo Boże mówi o tym, że Jezus Chrystus jest tą drogą, która jest drogą, prawdą i życiem. On jest tym, tym, po której mamy iść i On chce nam, jeżeli idziemy tą drogą, na pewno dojdziemy do miasta. Wiemy o tym, że, Chrystus, że Bóg postawił nas na tej drodze, którą jest Jezus Chrystus. I On chce, i On wie, i my wiemy, bo Słowo Boże tak mówi, że ta droga doprowadzi ciebie i mnie do celu, czyli do, wieczne, do wiecznej społeczności z Nim, wiecznego zbawienia, do Nowego Jeruzalem. I On chce, abyś kroczył tą drogą, abyś nie schodził ani w lewo, ani w prawo. I właśnie On postawił nas na tej drodze. Postawił nas i chce, abyśmy szli. Dalej mówi o tym, że bywało tak i bywa w życiu, tak jak w psalmie jest napisane, znaczy się w księdze proroka Izajasza jest napisane w pięćdziesiątym ósmym rozdziale odnośnie postu o tym, że się be, zrywa bezprawne jarzma, że się wypuszcza jeńców na wolność, że Chrystus Pan przyszedł, aby wypuścić jeńców na wolność, aby tym, którzy siedzą w, w mroku, aby zajaśniała światłość. Tak samo tutaj. Może być w twoim życiu tak.
Że popadłeś w niedolę, popadłeś w, nie, w niewolę, popadłeś gdzieś tam i siedzisz i nic nie robisz z tym. Ale Słowo Boże mówi, abyś wzywał w swojej niedoli, której jesteś, Pana, a Pan wyprowadzi ciebie, a Pan złamie to jarzmo, a Pan będzie, będziesz wolny, bo Słowo Boże mówi, gdzie Duch Pański, tam wolność. Jeżeli jesteś w Jezusie Chrystusie, jest Bożym powołaniem do ciebie i do mnie, abyś był wolny. A jeżeli latami nie jesteś wolny, to znaczy, że coś jest nie w porządku. To trzeba wołać do Pana, aby Pan ciebie uwolnił. Z żelaza, z nędzy, z tej duchowej, z tego, tych wszystkich rzeczy, aby uwolnił. Dalej jest napisane o tym, że też sprzeciwiali się Boży, jak mówiłem na początku, Bożej woli, Bożemu Słowu. Chodzili sobie tak, jak chcieli. I też przyszły na nich różne sytuacje do życia. Przyszły różne sytuacje. I też coś się stało, ale wołali. Ale Pan posłał słowo, aby ich uleczyć. Czyli na nowo postawić na tej drodze, którą On jest. Na nowo, aby, to, aby kroczyli tą drogą. Już nie realizowali swojego planu, bo zobaczcie, gdy czytamy w czwartym rozdziale listu do Hebrajczyków, Słowo Boże mówi, że dzisiaj jest otwarte odpocznienie Boże i zaprasza nas wszystkich, bo kto wszedł do Jego odpocz- odpocznienia, odpoczął od czyich dzieł? Od swoich. Czyli nie to, co już my chcemy, realizujemy, to, co było nam się wydawało tak ważne, ale zaczynamy realizować Boży plan, Boże cele, to, co jest Boże w naszym życiu, zaczyna się realizować. Dalej Słowo Boże mówi też o tej burzy. Czytamy o tej burzy, gdy Chrystus Pan, ta burza zerwała się na, na Jeziorze Galilejskim, czy na Morzu Tyberiadzkim, jak mówią, zerwała się i On spał. I On, uczniowie mówią, czy cię to nie obchodzi, że giniemy? Ale przecież Jezus był z nimi. Mówi, małowierni, małowierni, przecież On był z nimi. Ale wołali, pobudzili Go i przys- przyszło spokój, przyszła, te fale się uspokoiły. Przyszło i tak samo tutaj. Przyszły różne sytuacje, mogą być w twoim życiu, różne burze, ale zawołaj zawsze do Pana, a Pan uciszy, uspokoi. Bo gdy jest, y, można powiedzieć, burza, nawet nie widać celu. Gdy jest burza, nawet nie, nie, wiedzie, y, nie ma człowiek mądrości, jak postąpić, jak, jak co uczynić. A gdy przychodzi pokój, widać daleko. Gdy przychodzi pogoda na morzu, widać bardzo, aż pod widokrąg, bardzo daleko. A jak jest burza, to raz jest, jak tutaj jest napisane, raz wysoko, raz bardzo nisko. Ale też jest to dla nas taką zachętą, gdy wybierasz się w podróż, gdy Wyjeżdżasz gdzieś, to wiedz, że mogą być trudne sytuacje. Wiesz, że może być ciężko. Dlatego warto wołać do Pana. Warto prosić Pana o błogosławieństwo i też dziękować Mu za to, że nas przeprowadził. Za to, że mogliśmy szczęśliwie dojechać, że mogliśmy być na tym miejscu, czy tam, czy gdziekolwiek, abyśmy, abyśmy mogli być. Po prostu być Bogu wdzięcznym. I czytamy wiele razy właśnie tu w tym psalmie, psalmista i podaje różne przykłady, różne sytuacje, w jakich ludzie się znaleźli i wołali do Boga. Wołali, Bóg ma moc zmienić z jednej strony, jeżeli człowiek nie żyje po chrześcijańsku, odchodzi Boża chwała z życia człowieka, yy, przychodzi pustynia, przychodzą nieciekawe rzeczy, ale Bóg ma moc zmienić również pustynię. Zmienić również, jak psalmista mówi, chyba w psalmie sto czwartym, to, czy w sto czternastym, już nie pamiętam, ale któryś z tych psalmów mówi o tym, że on ze skały czyni jezioro, a z krzemienia źródło wód. On może zmienić twoje serce. On może zmienić twoje życie. Może z tej pustyni zrobić wspaniałe, cudowne rzeczy. Może cieszyć się i radować społecznością z Panem. Ale właśnie gdy będziesz wołał, gdy zawołasz, często mówimy, tak, może nie mówimy, ale tak się zachowujemy, jakbyśmy nie potrzebowali Pana. Jakby On był tylko dodatkiem do naszego życia. Dał nam wolną wolę, dał nam możliwość wyboru, błogosławi nas i nam się tak wydaje. Ale wiedz o tym, może dzisiaj jesteś na tym miejscu i potrzebujesz Bożego ratunku. Może jest burza w twoim życiu. Może jesteś na pustyni. Może jesteś w więzieniu. Ja nie mówię fizycznym, ale duchowym. Nie dajesz sobie rady. Może grzech, nie ma zwycięstwa nad grzechem w swoim życiu. Może poszedłeś swoją drogą i nawet nie wiesz o tym, że idziesz swoją drogą, że już tak daleko odszedłeś od Pana. To jest dobrą rzeczą, aby gdy staniemy, abyś zawołał do Pana. Abyś do Niego zawołał, a On, Słowo Boże mówi, za każdym razem przyjdzie i Tobie udzieli pomocy. Za każdym razem przyjdzie i da ratunek. Podniesie Cię z niedoli, pomoże Tobie. Jeżeli tylko zechcesz. Decyzja należy do Ciebie. Pamiętam, jak w Słowie Bożym jest zapisane, On działa dla tych, którzy oczekują Jego działania. A w, w, w liście do zborów do Laodycei jest napisane: oto stoję u drzwi i kołaczę. Kto mi otworzy, wejdę do niego i będę wieczerzał. Dzisiaj Pan stoi u drzwi twojego serca.
On zna twój stan i ty znasz swój stan, jaki on jest. On widzi, czy twoje serce jest dla Niego oddane w pełni, czy też jest tam może troszeczkę, jak pewna jeszcze dziewczyna, siostra teraz mówiła, pytam się często na szkółce, jak jest, jak, czy Chrystus Pan jest właścicielem serca, a on mówi nie, tylko wynajmuje pokoik. I często może tak jest w twoim życiu, że całe serce jest gdzie indziej, a tylko mały, mała cząstka jest dla Króla Królów i dla Pana Panów. I dlatego tak wygląda twoje życie. Może zewnętrznie być pięknie, ale ty sam wiesz, jak jest w twoim życiu. Dlatego, jakiej byś nie był sytuacji, zawołaj do Pana, a Pan wyciągnie swoją przymożną rękę, a Pan pośle słowo do twojego życia, a i zmieni twoje położenie. I wołaj do Pana, a On już wszystko dobrze uczyni. On wszystko dobrze uczyni. Często mamy tak wiele obaw, że jeżeli oddamy swoje życie Panu, jeżeli po, po, będziemy całkowicie na Nim polegać, to nasze życie będzie nieciekawe, nasze życie będzie y, takie czy inne i różne od tego, jak myśmy sobie umyślili. Ale Pan ma najwspanialsze życie do ciebie i dla mnie, jeżeli tylko zechcesz przyjść do Niego. Dlatego zachęcam was, zachęcam siebie, abyśmy dzisiaj zawołali do Pana. Potrzebujemy Jego łaski, potrzebujemy Jego pomocy. Jest wiele serc na tym miejscu, które potrzebują Bożego ratunku. Potrzebują, aby wyjść na wolność. Potrzebują, aby wyjść z tego, z tego nieszczęścia duchowego, z tej z trudnej sytuacji duchowej. Jest wielu z nas, którzy potrzebują, ale my mówimy tak często, a to nie dotyczy mnie, a to dotyczy innych, to tego, co siedzi obok mnie, czy on jest w trudnej sytuacji, czy ona jest w trudnej sytuacji. A tak często to my jesteśmy w tej trudnej sytuacji. Dlatego nie wiem, jaki jest twój stan, nie wiem, co przeżywasz w swoim życiu. Bóg wie, ty wiesz i może czas dzisiaj zawołać do Pana. I jak właśnie psalmista mówi, że kto jest mądry, niech to weźmie do serca, aby gdy przyjdzie trudna sytuacja, nie kombinować samemu, nie próbować samemu, ale zawołać do Pana. Mamy tą wiarę, że Bóg jest Bogiem żywym, ma ręce i się dotyka, ma uszy i słyszy, ma oczy i widzi, że może zmienić nasze sytuacje. Bo często nie wierzymy temu, że Bóg może zmienić twoją sytuację. Nie wierzysz temu w ogóle. Dlatego też nie wołasz. Bo gdzieś wiary nie ma. Może trzeba prosić, Panie, pomóż, jak ten ojciec tego syna, który był eliptykiem, który przyszedł do Jezusa, mówi, Panie, ja wierzę, ale pomóż memu niedowiarstwu. I tak często w naszym życiu trzeba zawołać. Panie, ja wierzę, że Ty masz moc zmienić moje położenie, ale pomóż memu niedowiarstwu. I Pan tobie podeprze Wesprze twoją wiarę, pomnoży twoją wiarę, abyś mógł uwierzyć, abyś mógł przyjąć Boży ratunek do swojego życia. Dlatego wstaniemy.